Biblioteka Miejska zaprasza wszystkich chętnych do obejrzenia wystawy Karol Wojtyła Narodziny. Wystawienie ekspozycji ma związek z przypadającą osiemnastego maja setną rocznicą urodzin papieża Polaka. Można ją oglądać od poniedziałku osiemnastego maja aż do końca czerwca w godzinach pracy biblioteki.
Włączając się w obchody patrona roku oraz chcąc uczcić ten wyjątkowy dzień i tę wyjątkową osobę, jaką był Jan Paweł drugi, Biblioteka Miejska zaprasza od dzisiaj do trzydziestego czerwca na wystawę Karol Wojtyła Narodziny. Jest to wystawa przygotowana przez Centrum Myśli Jana Pawła drugiego, składająca się z dziesięciu plansz. Plansze te przedstawiają przełomowe momenty z życia Jana Pawła drugiego, od jego narodzin, rodzinnych korzeni, aż po jego dzieciństwo, czasy studenckie, powołania kapłańskie, do momentu, kiedy został wybrany na papieża Polaka, czasy jego pontyfikatu, aż do tych ostatnich chwil, kiedy borykał się z chorobą i ukazujące jego śmierć.
Wystawa została przygotowana przez Centrum Myśli Jana Pawła drugiego. Oglądać ją można w plenerze na terenie Biblioteki Miejskiej przy ulicy Głębokiej siedem A.